Wielu ludzi w swoim życiu obiera drogę prowadzącą do zatracenia, często dokonując tego wyboru świadomie. Jednak na większość naszych poczynań w przyszłości ogromny wpływ ma otoczenie oraz wartości i cechy wyniesione z własnego domu. Właśnie tak. Dzieciak był w porządku, ale piekło na chacie. Wiedział, co to ból, którego wy nie znacie. Matka zwykła meliniara, ojciec rodzinny kat. W oczach strach, przerażenie. Od najmłodszych lat zdany na siebie, nie miał z kogo brać przykładu. Dzieciństwo prowadziło w głowie do nieładu. Wpierdol dzień za dniem, tak zrodziła się agresja. Dzięki tej patologii dorastała zimna bestia. Brak miłości we własnym domu ściska serce. Jedyne co spamiętał to życie w udręce. Wszystko mu zabrali włącznie z uczuciami. Nie umiał się odnaleźć między rówieśnikami. Miał chyba ze dwie dychy, poznał przyszłą żonę, na niej się odbiło, co kiedyś doświadczone. Doszło do tragedii, dzięki wam skurwysyny, obyście zdechli za te diabelskie czyny. Miała na imię Ala, przepiękna kobieta. Oczy niebieskie wybrały nie tego faceta. Mało o sobie gadał, nic o przeszłości. Rozkochał jeszcze bardziej dzięki nieśmiałości. Niczym Kukliński nie dał nic po sobie poznać. W domu idealny mąż wychodził mordować. Drastyczna to historia, aż włosy się jeżą. O tym za chwilę byś zdążył odetchnąć. Nie twoja wina, w jakiej rodzisz się rodzinie. Jak to mówią, w rodzinie nic nie ginie. Młody dzieciak bierze przykład ze swych rodziców. Nie ma na to wpływu, już jest tak w tym życiu. Ciężkie dzieciństwo wcale nic nie przekreśla. Będziesz dobrym człowiekiem albo zwykła bestia. Wiem, historia często lubi się powtarzać. Żyj tak, by nikomu krzywdy nie wyrabiać. Postaram się dotrzeć prosto do twego umysłu. Jak wspomniałem, historia niczym z horror filmu. Od lat 18 dla ludzi z mocnymi nerwami. By to czuć, wsłuchaj się, zerknij oczami. Skrywał długo bestię, którą kiedyś się stał. Powróciło zło, kiedy w sypialni ją kochał. Nie wie, dlaczego on wulgarnie ją obraża.
Dziś kurwo zginiesz, czekałem na to lata, to lata.
Czarne oczy, twarz niczym szatana. Ala się trzęsie, nie mówiąc słowa zapłakana. Zapierdala dalej, mocno bijąc ją po twarzy. To dopiero początek, najgorsze się zdarzy. Ona wpółprzytomna, krwią się zalewa. On zaczyna swą zabawę, ból go podnieca. Stoi nad nią, niczym śmierć nad trupem. Przeciąga skalpelem, chlastając grabną dupę. Pomału mdleje, prawie nic już nie czuje. Wykończony organizm w ten sposób się ratuje. Zamknęła oczy, blisko zgon coraz bliżej. Chory morderca w tym momencie krocze liże. Mając w ustach posmak krwi, czuje, że żyje. Nie minęła chwila, ostrzem podcina jej szyję. Dusza uwolniona ze szponów bestii, lecz nie dla oprawcy. Nie powiedział ostatniej kwestii. 3 miesiące ciało gniło w ich łóżku. Potem wyobraź sobie zjadł ją z kuchennego rusztu. Kiedy się obudził, przemyślał, co zrobił. Założył pętlę, stołek usunął spod nogi.